Witam Was. Za chwilę Wam pokażę, jak głęboki jest wykrywacz BLISSTOOL LTC64X na ustawieniach dla początkujących z automatycznym strojeniem do gruntu. Spójrzmy na threshold z 5,5. No, na normalnych warunkach można nawet podkręcić do 6, 6,5. Co do stabilności nie jest najgorzej, aczkolwiek troszeczkę się wzbudza. Dobrze. Najważniejsze ustawienia. Strojenie do gruntu automatyczne, tryby auto 1, to nie dotyczy nas, bo to jest manualne strojenie. Gain na 0, na minimum. Podkręcony im bardziej na max, tym głębszy jest wykrywacz, ale jest mniej stabilny. A ja Wam teraz pokażę, jak głęboki jest ten wykrywacz bez tego. Tony minimum, dyskryminacja 3,5, głębokość dyskryminacji 9, częstotliwość max. No i to jest tylko dźwięk. Ok. Pierwsza stacyjka. Jest tutaj boratynka na 26 cm. No jest sygnał. Ok, idziemy dalej. Tutaj jest carski guzik na 27 cm. Ok, kopiejka na 28. Bardzo ładnie. 5 groszy z dwudziestolecia międzywojennego na 28 cm. Teraz mam cewkę około 5 cm nad ziemią. A i tak, jak widzicie, bardzo ładnie łapie. Tu jest 10 groszy. 1840 rok, 28 cm. Tu już jest gorzej. Myślę, że brakuje centymetra, żeby to był sygnał warty kopania. I stara, wytarta, przełamana klamra austriacka na 47 cm. No, No, całkiem przyzwoicie jest powtarzalny sygnał, ale nie z każdej strony. Tak to wygląda. Większy zasięg będziemy mieli, jeśli przede wszystkim przejdziemy na tryb manualny, dostroimy go do gruntu. Tutaj trzeba ustawić odpowiedni tryb dla ziemi, w jakiej pracujemy. Gain na maksa będzie wykrywacz najgłębszy, ale stracimy na stabilności, ja tego nie lubię. Bez tego jest wystarczająco głęboki, ja czasem chodzę nawet na dwójce, trójce. No, dyskryminacja bez zmian i czasem threshold można sobie zwiększyć do szóstki, do 6,5. No to na razie tyle. Dziękuję Wam. Hej.